Władza już nie mogła ukryć tego, że sytuacja fiskalna jest bardzo zła. Tam deficyt budżetowy w tym roku przekroczy siedem procent P K B, co jest już wielkością alarmową. Tak bardzo rzadko bywało w tym trzydziestoleciu, nawet bardzo rzadko. Więc nie tylko nie sposób ukryć wielkości deficytu, ale przede wszystkim no, niezdolności. Władza już wie, że tego nie umie zrobić albo tego nie zrobi i zaproponowała podwyżki, także ciężki wzrost, no spadek efektywności fiskalnej, który jest oczywisty systemu, będzie rekompensowany wzrostem podatków, między innymi podatku akcyzowego, podwyższeniem podatku dochodowego od banków oraz zmianą koncepcji podatku tego tak zwanego instytucji finansowych.